Hej, cześć, siemanko, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale. Widzę, tym razem Fagata x Dajczman POW POW Official Video, mamy piątek, jestem tydzień opóźniony oczywiście z tej strony Przemia Napalony TV. Tak jest, that's what's up, that's what's up. Zobaczymy sobie, co tutaj przygotowała nowa, największa para influencerska tak naprawdę w polskim internecie. Zobaczymy, jak tutaj połączyli swoje własne siły, <clears throat> jak udało im się generalnie połączyć. Sorry za mój głos, ale wczoraj nieźle pobalo... Nie no, świruję, jakoś gardło mi boli, nie wiem czemu. Jakoś tam za dużo zimnego picia i za dużo palenia papierosów, wtedy tak wychodzi. Widzowie, tydzień opóźniona reakcja, ale to wiadomka. Wszyscy wiedzą, że nie było mnie w domu po prostu. Tak, ja bym to sprawdził generalnie od razu, ale wiecie, byłem poza domem, bro. Byłem poza domem, więc zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie wygląda. Możecie zostawić suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. I lecimy z tym, widzowie. Dzisiaj piąteczek, piątunio, nie, wiesz, o co chodzi, nie? Przed melanżem. <laughs> No, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda po prostu, widzowie. I jeszcze chciałem wam dodać to, że będzie jeszcze z dwa odcinki dzisiaj, albo jeden odcinek, więc generalnie cisnę, cisnę. Jest 12 w momencie nagrywania w piątek, ja nagrywam sobie bardzo dużo rzeczy do przodu. No i co, zobaczymy sobie, jak to wszystko wyszło. Fagatka, Dajczman, POW POW. Szczerze trochę się boję tego numeru, jakby mam wysokie oczekiwania, tak, wobec tej kolaboracji, więc mam nadzieję, że uda im się generalnie dowieść. Lecimy z tym, widzowie. POW POW, Fagata, Dajczman, official video, main bro.
Ej, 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 ej. Zwykle tego nie robię, ale przy tobie czuję, że mogę.
Ale bicik w ogóle wykurwisty, kto to robił? Syru Baby Popo? Beat, Beat, Beat. Ta Syru i One Oli, ja pierdolę, ale kolaboracja. Jeden właśnie ze świata Fagaty, czyli Syru, bo dużo kawałków wyprodukował, i One Oli od strony Broki z Deichmana, wow. To jest tak top 10 kolaboracji akurat.
Ej, ej. Zwykle tego nie robię, ale przy tobie czuję, że mogę. Usiąść ci na twarzy, bo nie dasz mi wejść na głowę.
Usiąść ci na twarzy, bo nie dasz wejść mi na głowę? Uuu, czyli Dajczman jest stanowczy w tym związku, tak? On nosi spodnie, on stary płaci za rachunki i on gotuje jedzenie w tym wszystkim, tak? Okej, ogarłem, ja pierdolę, mocne.
Tobie czuję, że mogę. Usiąść ci na twarzy, bo nie dasz mi wejść na głowę. Nawet jak mnie wkurwisz, to i tak ja nie
Ej, dobra, ale te aha, ach, poszło erotycznie tak szczerze, nie? Spróbuj się nie podniecić challenge nagrywam, to jednak nie jest reakcja, bro.
ci na twarzy, bo nie dasz mi wejść na głowę. Nawet jak mnie wkurwisz, to i tak ja nie odchodzę. A jeśli ty odejdziesz, nigdy się z tym nie pogodzę.
Nie, czemu ona tak gada? Ej, to nie brzmi jak Fagata, Fagata nie brzmi jak Fagata. Ona mówi tak: jak ty odejdziesz, ja się nigdy z tym nie pogodzę, ja pierdzielę, walić miłość, będzie mi smutno i w ogóle. A Fagata przecież znana jest z tego mindsetu, że jak odejdziesz, to chuj z tobą, yeah, jestem bad bitch, jestem boss girl, pokazuję pussy power. Niepodobne te wersy do Fagaty, to musi być jakiś plot twist za chwilę, wydaje mi się. Na razie niepodobne te wersy są do niej, realne. Serio.
Tak ja nie odchodzę. A jeśli ty odejdziesz, nigdy się z tym nie pogodzę. Kiedy jestem z tobą, w brzuchu czuję tylko motyle. Chcę, żebyś został w środku ze mną, założył rodzinę. Jestem
What the hell? What the hell? Ej, ale w ogóle powiem wam tak. Low-key jest to wyciszone, trzeba podgłosić, nie? Ale powiem wam tak. No kurde, nie wiedziałem serio, że oni się tak kochają mocno, że oni już są gotowi na dziecko. W sensie, że chciałaby, żeby w niej skończył, żeby byli razem na całe... W sensie dla mnie to jest powalone, jak to szybko eskalowało, nie? Nie było mnie tydzień w domu, teraz patrzę i oni są już w takim poważnym związku, serio. Szczęścia, misiaczki, nie? Ciekawe, czy na fejsie mają ustawione w ogóle.
czuję tylko motyle. Chcę, żebyś został w środku ze mną, założył rodzinę. Jestem dziewczyną na zawsze, nie jakąś kurwą na chwilę. On zna mnie dobrze na tyle, że wie, że zrobimy to na tyle.
W! What the shit? Ej, dobra, ale powiem wam tak. Dopamina, która bije z tego numeru, jest crazy, w sensie... Powiem wam tak. Ciężko mi się jest, ciężko mi w to wejść, ten kawałek, nie wiesz, o co chodzi? <laughs> No, taki jest bardzo pojebany, nie?
Tyle. On zna mnie dobrze na tyle, że wie, że zrobimy to na tyle.
Wiesz, co boli najbardziej, Agata?
Ona go pocałowała, czyli oni są serio w związku, ja pierdzielę, lol.
Że na tyle, że wie, że zrobimy to na tyle.
Pa. Ja walę, W Dajczman.
Wiesz, co boli najbardziej, Agata?
Co? Zdrada.
Powiedz mi, Dajczman.
Zdrada boli najbardziej.
Wow! Zgadłem!
O.
A.
Ej, dobra, ten moment był epicki, czekaj.
Dajczman.
Zdrada boli najbardziej.
O.
Dobra, sorry, sorry. Bro!
Aj. Dajczman, baby.
Hello.
Ja nigdy ci tego nie zrobię. Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Lepiej pośpiesz się, mała, bo mam plany na dziś.
<laughs>
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę, myszko.
Ej, dobra, ta zwrotka, ten refren jest taki... Ogólnie ja mam wrażenie, że ten kawałek jest taki mocno, na razie taki mam feeling, bardzo mocno jakby kombinatoryka type beat, wiesz, o co chodzi? Bardzo dużo kombinowali, strasznie dużo się rzeczy dzieje, takich kurde, tu coś, tu coś, tu coś, wiesz, o co chodzi, jakby... Kurde, muszę się odnaleźć w tym kawałku na razie, nie? Na razie jeszcze nie odnaleziony TV, nie?
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę, myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Lepiej pośpiesz się, mała, bo mam plany na dziś.
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo,
Ale nauczę się z tym refrenem rucham, zwrotka mi się bardziej podobała niż refren. Ten refren jest taki, kurde, robotyczny, wiesz, o co chodzi? Fagata jest znana z tego, że ona tak nakurwia szybko na refrenach, wiesz, o co chodzi? Tak, taka... Tutaj ta Fagata to nie jest Fagata na tym numerze, ja mam wrażenie, że ona jest taka bardzo...
Bardziej taka polite, bardziej taka, wiesz o co chodzi, łagodna w tym wszystkim niż zwykle. Jakoś nie pasuje mi ta stylówka do niej, nie? Ja tak to czuję.
Tył.
Proszę myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
Dajczman.
Jedna noc beze mnie i już cierpisz na bezsenność. Wystarczy jedna noc ze mną i już sprawiam ci przyjemność. Jak tylko spuszczę z kija, to mnie łapie obojętność.
<laughs> Ej, ale to znaczy, że clock it, czyli że jesteście iconic? Ja pierdolę. Ej, ale to jest realistyczne akurat, nie? To jest realistyczne. Spuszczenie z kija równa się obojętność, nie? I to jest smutne, dlatego nie ma co spuszczać w ogóle. Jak będziecie spuszczać z kija całe życie, to nigdy nie spuścicie z kija... Nie, nikt wam nie spuści z kija, jeśli będziecie spuszczać z kija całe życie samemu. Let that sink in. Wpuśćcie ten kran.
Już sprawiam ci przyjemność. Jak tylko spuszczę z kija, to mnie łapie obojętność. Wiesz, że nie liczy się długość, baby, liczy się objętość.
<laughs> Ale no, bro, to jest się tak... Ej, to jest takie randomowe, że to jest chuj. W sensie, jakby słucham tego i <laughs> nie wiem, jakby tyle rzeczy się dzieje, tu jakiś wers, jakby kurwa nie wiem, tak randomowy jest ten numer.
Łapie obojętność. Wiesz, że nie liczy się długość, baby, liczy się objętość. Patrzę w twoje niebieskie oczy, czuję się jak Blueface. Złap mnie za szczoteczkę i wyciśnij mnie jak Two-Face. Ona
<laughs> Nie no, kurwa, te wersy, powiem wam, te wersy akurat <clears throat> God tier, nie? God tier wers, elitka.
czuję się jak Blueface. Złap mnie za szczoteczkę i wyciśnij mnie jak Two-Face. Ona przychodzi na seks, bo Dajczman znowu na trzeźwo.
O!
Dobrze, że nie pije, bo by miała do czynienia z bestią.
O, jak gigi referencja. Dobrze nie pija, bo miała do czynienia z bestią. Chodzi o to, żeby ją sromotnie i tężnie zruchał swoim żelastym kutasem. Jeśli ktoś nie skumał oczywiście, nie? Staram się czasami rozkminiać parę wersów.
Znowu na trzeźwo. Dobrze, że nie pije, bo by miała do czynienia z bestią.
Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Lepiej pośpiesz się, mała, bo mam plany na dziś.
Ej, w tym refrenie brakuje energii, nie? Jakby uważam, że ten refren potrzeba, jakby, nie wiem, jakoś kurde bez wyrazu jest ten refren, wiesz o co chodzi? Uważam, że zwrotki są nawet spoks, nie? Zwrotki są nawet takie śmieszne, chiszne, fajne wersje w ogóle, ale w refrenie brakuje takiego... Tej takiej energii, nie? Tej pussy power, kutas power ewentualnie. Brakuje, ten refren jest taki bardzo obojętny, wiesz o co chodzi? Jakoś... Kurwa, czegoś mi to brakuje, nie?
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
Lewo, prawo, góra, dół, przód, bok, tył.
Lepiej pośpiesz się, mała, bo mam plany na dziś.
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
A tego refrenu też jest dużo, nie? Dużo jest tego refrenu ogólnie. Ten refren, albo na przykład zrobić, że jeden refren taki jak jest, a drugi na przykład jakiś kurwa Jersey Cluba dojebać, wiesz o co chodzi. Mogliby samplować tego, jak to się nazywa? Mogliby samplować Ruszanie łóżkiem, nie? Jak macie ten dźwięk taki i mogliby to samplować, stary, z własnej sypialni, wiesz o co, i to by było crazy na przykład, nie? Na przykład ruszanie łóżka sample, oni by to samplowali i wpierdolić to w Jersey Beat na drugim refrenie. Boże, ej, to by było epickie akurat. To byłby epicki mod gracza, nie?
Mam plany na dziś.
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę, myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
Ale wiesz, o co chodzi, że <laughs> Dajczman to tak nawija bez przekonania, że <laughs> jakby nie wiem, kurwa, zobacz, w sensie na teledysku.
Lewo, tył.
Proszę, myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
Że jakby <laughs> on sam czuje, jakby, że widać, że on sam tego nie czuje do końca, wiesz, o co chodzi? Jakby wiesz, że on tak pokaż myszko, <laughs> jakby kurwa nie wiem, coś mi tu nie gra, nie? W tym numerze. Buzia za nie, jak to było? Coś mi tu nie gra. Buzia za ładna, dupa za wielka.
Góra, dół, prawo, lewo, tył.
Proszę, myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
No brakuje mi takiego seksu w tym wszystkim, nie? W sensie to jest erotyczne, tematyka jest erotyczna, wiesz, o co chodzi, jest tutaj motyw ruchańska, ale generalnie brakuje mi w tym takiego kipiącego seksu, nie? Pasjonat seksu, patrzenia sobie w oczy, nie? Trzymania się za ręce while doing it, wiesz, o co chodzi? Jakby za mało to kipi seksem, a mogło bardziej, nie?
Agata, wiek nie ma znaczenia. Przestań.
Ej, dobra, jednak samplowali dźwięk sypialni, what the hell?
Ruszasz tym.
Agata, wiek nie ma znaczenia. Przestań twerkować.
Nie mogę, proszę zrób.
Przestań twerkować. Nie no kurwa, to jest tak randomowe, że to jest chuj, nie? Ale śmieszne, no jakby śmieszne to jest, jakby bawi mnie tak skurwysyn.
Ta, wiek nie ma znaczenia. Przestań twerkować.
Nie mogę, proszę zrób pał, pał, pał.
Wow!
Dobra, tylko dla ciebie. Pał, pał, pał.
O tak, Dajczman, tak!
Aj.
<laughs> Nie wiem, ej, kurwa, zryło mi to głowy, tak szczerze, to jest tak randomowy numer, tak randomowa kolaboracja, tak randomowy stary <laughs> dobór słów i sytuacji, że mam porytą głowę, jak to słowo, nie?
Aj.
Ale bitazo konkret, nie ma co gadać. Za mało to kipi seksem, wiesz, o co chodzi? Za mało jest w tym pasjonat seksu w tym wszystkim, ja tak uważam. Uważam, że mogliby bardziej, stary, bo wiesz, o co chodzi, tematyka pozwala na to, jeszcze bardziej tak kurwa, a, wiesz co, o, baby, nie? Nie będę wam teraz tego pokazywał, nie? Ale wiecie, o co chodzi, nie? Kajdanki type beat, nie? Bardziej coś w tym stylu. Za mało, stary, seksu, nie? Za mało seksu, bro. Trochę to brzmi, jakby Dajczman nie wierzył w to, że Fagata jest jego dziewczyną teraz, wiesz, o co chodzi? Pierwszy etap w związku. Taka piękna dziewczyna ze mną? Wow! Wiesz, o co chodzi?
Ja liczę na więcej kawałków spod ich ręki, bo uważam, że tutaj jest potencjał niewykorzystany na przypierdolenia mega erotycznych kawałków z pasjonującym generalnie zakończeniem i w numerze, i w prawdziwym życiu. Uważam, że jeszcze więcej by tu mogło być, ale ogólnie, tak powiem wam całościowo, śmieszny ten kawałek, śmieszny, te momenty niektóre, ale tak wam mówię, brakuje mi takiego kurwa, ty jesteś moja <laughs> nie no dobra, bez przesady, nie? Może nie aż tak, sorry, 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 sorry. Jesteś moja, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? Za mało tego, nie? Za mało takiego kurwa, za mało tych passionate, nie? Dobra, ja nie będę gadał, nie? Bo jeszcze myślicie, że jestem jakiś popierdolony. Tyle widzowie ode mnie. Dajcie znaka, co myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o reakcji. Zrobię milion w tydzień, więc to jest ogólnie w pizdę na YouTubie w tych czasach. Więc widzę, że wielu osobom się podoba, bo nie podoba sobie, nie wiem, jaka jest opinia generalnie, ale to ja czuję, słuchając tego kawałka i to tak naprawdę myślę na temat tego numeru. I tyle. Dajcie znaka, co myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o reakcji. Zostawcie wasz feedback w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam miłego, pięknego dzionka. Got it.